Marina Anissina, Gwendal Peizerat, brązowi medaliści Igrzysk Olimpijskich, brązowi medaliści Mistrzostw Świata, pra, para doskonała w tym roku zwycięstwa w zawodach Grand Prix. A muzyka, do której wykonają swój program, to Człowiek w żelaznej masce.
Przepiękne zakończenie programu. Nie wiem jak Państwu, ale mnie się ten program bardzo podobał.
Zresztą proszę popatrzeć na reakcję publiczności. To jest ogromny entuzjazm.
Owacja na stojąco.
Tak.
E, niesłychanie emocjonalnie pojechali. Marina, która jest e, z natury bardzo ekspresyjną dziewczyną. Tutaj widzieli Państwo jej mimikę. Właściwie każdy moment był tak wyraźny na jej twarzy. Można było odczuć jej e, przeżycia podczas tego programu. To jest wspaniałe, kiedy zawodnicy czują muzykę i wiedzą, jak chcą ją pokazać. E, Bardzo mi się to podobało. Jest to para, która ma chyba najciekawsze podnoszenia. Co roku wymyślają nowe. Zresztą są sprawcami zmiany przepisów w regulaminie. Nie ma już określenia, że to partner podnosi partnerkę. W tej chwili mamy powiedziane, że jedno z łyżwiarzy, które podnosi. I dalej mówi przepis o różnych szczegółach, którymi Państwu teraz nie będę zawracać głowy.
Zwłaszcza jedno z tych podnoszeń jest szczególnie słynne. Ono chyba przejdzie do klasyki. Być może teraz przy tych powtórkach je zobaczymy, kiedy Gwendal jakby zawisa tyłem na szyi w szpagacie na Marinie.
W szpagacie.
Być może za chwilę zobaczymy ten fragment. Ono rzeczywiście obiegło wiele kolorowych czasopism, bo widok jest niezwykły. To jest ten moment. Nie, to... A to jest ten moment, tak.
To jest to podnoszenie, tak, to jest to podnoszenie.
Trochę inne powinno być ujęcie, bardziej profilowe. Mamy